Siemanko, z tej strony Bella i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, znów jesteśmy w Minecrafcie. Odcinki z Minecrafta bardzo Wam się podobają, więc postanowiłam kolejną mapkę dla Was zbudować, a dokładnie dla Vito, słuchajcie, będzie to dla niego parkour. Dopiero zaczęłam ją budować, ale pomyślałam, że z tego też budowania mogłabym Wam zrobić taki krótki odcineczek jako zapowiedź, jak mniej więcej będzie wyglądał ten parkour, a prawdziwy już taki całkowity parkour zrobiony zobaczycie w kolejnym odcinku, kiedy też Vito będzie musiał przechodzić taki parkour. Więc jeśli filmik Wam się spodoba, zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał, dzwoncie dzwoneczkiem i wpadajcie na bellastyle kropka p l po na przykład takie bluzy, słuchajcie, one są bez tutaj sznureczków, ale w środku mają taki inny kolor właśnie kaptura. Ja mam na sobie taką bluzę, no bo jak już Wam mówiłam wiele razy, jestem zmarzluchem, a teraz już jest, no można powiedzieć zima, więc yy, marznę, no i muszę mieć bluzy zamiast koszulek w sumie. No więc tak, myślałam, żeby zrobić mu kilka poziomów trudności, easy, medium i właśnie hard, ale też w trakcie tego budowania pomyślałam, żeby zrobić coś takiego, że ten parkour będzie w danym jakby świecie, czyli jakby świecie drzewnym, takim liściastym, będzie tu bardzo zielono, no i właśnie taki to byłby temat, a na przykład inne mogłyby, mogłyby być parkury w kopalni, czyli byłaby lawa, na przykład podwodne jakieś parkury, także słuchajcie, dawajcie swoje e, opinie właśnie w komentarzach, piszcie, co bym mogła jeszcze zbudować dla niego innego, jakiś inny parkour. No i ja oczywiście to bym bardzo chętnie zbudowała, yy, tylko pod warunkiem, że będę wiedziała, że Wam się to podoba, taka właśnie seryjka. Jak wiecie, jakiś czas temu go prankowałam właśnie, trollowałam, yy, bo taki piękny, nowoczesny dom dla niego zbudowałam. W sumie spodobał mu się, to wiem, ale później <laughs> go zniszczył. No ale też udało nam się zrobić do końca na nim trolla. Tutaj postanowiłam zrobić dla niego parkour i myślę, że chciałabym kilka właśnie takich parkourów dla niego zbudować. Chciałabym też, aby właśnie w następnym odcinku, jak on już tutaj przyjdzie i będzie to yy, właśnie przechodził, to chciałabym, żeby było tak, że on przyjdzie tutaj do kamerki właśnie, ja będę sobie stać, otworzę mu ten świat, będę sobie stać, patrzeć się, jak on tutaj się zmaga z tym wszystkim yy, i będziemy się z niego śmiać. <laughs> Jak mu tu idzie. Czy może dobrze jednak mu pójdzie? Zobaczymy, to nie będziemy mieli się za bardzo z czego śmiać. Także słuchajcie, ten odcinek będzie e, krótki, no bo chciałabym tylko Wam pokazać y, część tego właśnie zbudowanego parkura. Y, nie całość, no bo wtedy nie będziecie w ogóle ciekawi wtedy, jeśli zobaczycie tutaj cały zbudowany parkour. No i część z Was pewnie by y, nie weszła właśnie na ten film, albo po prostu połowę filmu, y, wiecie, tak przewinęła. No i też przede wszystkim nie chciałabym, żeby Vito zobaczył, wiecie, przed samym parkurem y, robieniem właśnie tego parkura ten film. Czyli chciałabym, żeby on był w ogóle zaskoczony tym parkurem, jak on wygląda. Dlatego e, taki odcinek właśnie dziś będzie. Ja wiem, że mogłabym to zrobić szybciej, to co teraz robię World Editem, no ale nie będę go używać, słuchajcie, e, bo się zestresuję i myślę, że zanim bym go tam szybko, wiecie, ogarnęła, przypomniała sobie wszystko co i jak, to ja już po prostu zbuduję tą ścianę. Ogólnie na razie buduję ścianę taką, która będzie e, otaczać ten cały nasz parkur. Nie mówię, że ten parkur będzie taki krótki, jak tutaj na razie te ściany pokazują. E, będzie pewnie dłuższy, tylko na razie w sumie po co budować e, nie wiadomo jak długie te ściany, jak później na przykład okaże się, że będę musiała kawałek niszczyć. Bez sensu, strata czasu i pracy naszej. Więc y, tylko dokończę to właśnie, no i będziemy musieli zrobić później platformę. Jak widzicie na dole na pasku już mam przygotowane jakieś bloki, aby, aby zająć się kolejnymi rzeczami. No i zrobimy tą platformę taką z bedrocku, bo to chyba będzie najlepszy blok, aby nam się tutaj nic nie zniszczyło. Mam też drewno, liście i te sprawy właśnie dlatego, aby był to taki temat i parkour w ogóle liściasty. No różnicą będzie tylko to, że dam tutaj bedrock, ale to możliwe, że wszędzie będę dawała ten bedrock. No ale zobaczymy, słuchajcie. Na początku też myślałam, że sobie wyczyszczę na dole te właśnie miejsce z tej trawy. Już tak nawet zaczęłam, dlatego widzicie tam dziurę taką. O, tutaj widzicie dziurę. No ale... Ym, pomyślałam, że w sumie nie, no bo skoro to taki temat, to nie będę tego niszczyć i też tracić czasu. No zobaczymy, może jeszcze raz, więc będą potrzebne jeszcze nam drabinki, aby Vito wszedł tutaj właśnie e, już na tę platformę. No dobra, myślę, że tak będzie spoko, więc e, weźmiemy drabinki, e, postawimy je tutaj, żeby Wituś mógł sobie tutaj stanąć, e, no i wejść. No i słuchajcie, też w komentarzach piszcie, e, oprócz tego, jakie tematy tych parkurów ma, miałyby być, to jeszcze na przykład, co mogłabym dla niego zbudować właśnie w takim parkurze. Jestem bardzo ciekawa, co wy byście tutaj mi zaproponowali. Ja może jeszcze troszkę mm, tutaj poszerzę tę platformę, ponieważ jak on tutaj wejdzie, to może niechcący spaść. No i oczywiście z drugiej strony też będą musiały być drabinki, jakby spadł. Więc w sumie tak to też zrobimy podwójną ścianę. Zapomniałam, mogłam robić to od razu wcześniej, ale dobra. Tej dziury nie muszę wypełniać, bo w sumie po co, ale to już ścianę całą zrobię. Niech będzie. Pyk. Ogólnie szczerze improwizuję. Nie mam tak za bardzo wymyślonego tutaj, jak to ma wyglądać. Dobra, jedne drabinki mogłyby mu tutaj wystarczyć, bo będzie się wkurzał najwyżej, jakby już spadał. No i dobra, słuchajcie, teraz y, zaczynamy. Jakby to zrobić? Na pewno będą przedzielone te nasze miejsca. E, dobra, fajnie, że jestem na kreatywie, no bo w sumie jakbym miała to na survivalu budować, to chyba by mi sto lat zajęło.
Hmm, hmm, hmm. Dobra, zaczynamy, słuchajcie, od kolejnych e, bloków. Na razie zrobimy może tak. Sprawdźmy to. Też od razu będę musiała, słuchajcie, może dzisiaj nie będę sprawdzała, czy da się doskoczyć do danych elementów, e, ale poza odcinkiem, mm, przed samym tym nagrywaniem już z Vito sprawdzę to na pewno, czy da się. E, to może tak, o, usunę, dobra. Teraz bym chciała może e, inny blok i jednak dałabym może grass, znaczy tak, dałabym grass block, żeby go tutaj podenerwować, wiecie, tylko że w sumie mogłabym jeszcze stworzyć takie drzewo niby, więc musimy jeszcze wziąć y, liście, leaves, ok, weźmiemy te, te mi się podobają i tak obtoczymy jakby drzewo, wiecie, że tutaj drzewo y, rośnie, ale w tę stronę, ok, to będzie tak, no i dobra, nie musi to być jakoś pięknie, ale on sobie tutaj wskoczy na bank, tu się da. Yy, dobra, to tutaj będzie już tyle zrobionego. Później przejdziemy do kolejnego drewna i w sumie moglibyśmy już to zrobić teraz, więc yy, z tych liści on sobie wskoczy tutaj. Na pewno, słuchajcie, będę chciała zrobić yy, ten skok sto osiemdziesiąt stopni, bo <laughs> ja to uwielbiam, a on nie. Więc yy, myślę, że to byśmy zrobili. Tylko teraz, czy tutaj się da? Mówię, nie będę może tak sprawdzać wszystkiego, ale się da, skoro ja daję radę, to on na pewno też. Tutaj też będziemy mogli zrobić yy, właśnie może drabinki. Nie wiem, naprawdę improwizuję. Tu będą drabinki, albo nie, nie z tej strony, bo on się będzie zastanawiał, gdzie są te drabinki, więc yy, tutaj, od tej strony będzie musiał zajść tutaj i sobie wejść na samą górę. Mm, teraz coś jeszcze takiego bardziej drzewnego. Jak widzicie, mojego ulubionego drzewa, tej brzozy nie używam, nie wiem dlaczego. Coś jeszcze. Okej, mamy schodki, ale może nie. O, tak, to użyjemy. Może zamiast bedrocka już sobie tutaj to damy. No i weźmiemy jeszcze preszurki. Hmm, hmm, hmm. To musiałabym inne drzwi użyć, ale dobra, zobaczymy, słuchajcie. Może jeszcze labirynt byśmy dla niego zbudowali, co wy na to? Fensiki też byśmy wzięli, tylko wiecie co, zabraknie mi zaraz tu miejsca, w sumie już zabrakło. Okej, mamy to. Mm. Z góry tej będzie skakał na fensiki. Okej, ale fensiki nie pójdą do... Ej, Ej, co jest? Ach, dobra. Nie zauważyłam. To rozwalimy. Tu myślę, że wejdzie sobie. No dobra, na razie to, słuchajcie, tak połączymy. Tego nie chciałam tu stawiać. I rozwalimy to, bo on tutaj ma skoczyć. To rozwalimy.
Tu zrobimy coś takiego, więc to też rozwalimy. To niech będą dwa bloki. Już tak niech się tutaj nie denerwuje. Może to też tak połączymy. Mm, Okej, bo jak wiecie co, jakby on miał dla mnie zbudować parkura, <laughs> no to ja już wiem, że on by się tak zemścił tutaj, żebym tego pożałowała. Dobra, drewno y, prawie same użyliśmy, to teraz może przejdźmy do y, grass bloku. Stąd sobie spadnie. No ja już widzę, że właśnie tych ścian y, właśnie y, za mało użyłam, ale może to zmniejszymy. I tutaj damy y, trawę, ok, żeby go tak, wiecie, denerwowała może tutaj. Może to tak zadziała. Teraz, yy, co by mu tutaj zbudować? Może weźmy te drzewo, które jest tutaj. Ok, trawie muszę pamiętać, że ją tutaj mam. No i teraz yy, dajmy może takie coś. Ok, czy to się też da pokryć właśnie yy, tą trawą? Nie da się. No dobra, yy, to tak. Szkła na razie nie będziemy używać, to może sobie zrobimy później. Yy, co by mu tutaj zrobić? Ok, trzeba zrobić różne poziomy wysokości. Więc mm, tu może, ok, to będzie spadał, więc troszkę serduszka zmarnuję. Kto to idzie? Owca. Yy, teraz tak, zrobimy może tu w sumie, to to zniszczymy. O, i teraz będzie drabinka. Musi na nią skoczyć. To tutaj zrobimy może ułatwienie. Dobra, słuchajcie, mega taki trudny nie będzie ten parkour. Chociaż już i tak te drabinki mogą być zabójcze, ale nie chcę go denerwować, bo więcej nie będzie chciał wziąć <laughs> udziału w tych filmach. Może właśnie jakieś nagrody bym jeszcze wymyślała dla niego. Zobaczymy. No i tak, tutaj będzie sobie wskakiwał. Teraz musimy wziąć może gras. Teraz zbudujmy coś takiego. Na pewno bym chciała wskakiwanie do wody, bo w sumie woda może być w prawie każdym, w prawie każdej takiej mapce, tylko że stąd użyjemy tego bloku. Ok, to porośnie nam tak. Tutaj też damy y, drabinkę. Chociaż stąd może od razu skoczyć na drabinkę, ale dobra. Teraz tak, liście. Liście damy. Na razie to będzie easy parkour, jak widzicie. Chociaż no naprawdę nie jest taki mega easy, bo nie używam go z bloków, ale gdybym chciała je użyć, to naprawdę mogłoby być grubo. Mm, teraz tak, może fensiki damy tutaj, tak o, o tak, żeby było ładniej po prostu. E, tutaj jest jeszcze za nisko, więc myślę, że może weźmiemy też te drewno. Jeszcze raz. E, i zaraz tutaj coś zbudujemy jemu właśnie. E, tu będzie wskakiwał, tu będzie miał takie niby schody. Zobaczcie, już jest tak wysoko, wyżej niż te szkło. Możliwe, że te szkło też e, podwyższymy później, no albo po prostu w kolejnym odcinku, zobaczymy. To tutaj będzie miał e, taki właśnie schodek duży. Tu będzie miał takie pomieszczenie, ale wymień... Znaczy, co ja mówię? Jakie pomieszczenie? Taką platformę, ale będzie to w tym drewnie.
Mm, okej. No i teraz trzeba mu coś wymyślić. O, mamy wodę, więc w sumie wykorzystamy ją. Nie będziemy musieli swojego zbiornika takiego malutkiego budować. Mm, więc y, obuduję to... Ach, obuduję to tak, że nie będzie mógł zrobić nic tutaj łatwiej jakby. Tylko że tu są dwa bloki, więc ten jest bez sensu. Ok, w tę stronę zrobimy pyk. Tutaj zrobimy gate, więc tak będzie musiał wyskoczyć w tym miejscu. Tylko teraz <laughs> jednak będziemy musieli, słuchajcie, zbudować. Znaczy może nie zbudować, ale poszerzyć te miejsce. Może na tyle mu zrobimy, słuchajcie. E, więc to trzeba wszystko obudować. Teraz mia- będzie miał spadanie właśnie na dół, tylko ja muszę to przetestować. Otwieramy. Mi się nic oczywiście nie stanie. Dobra, on będzie musiał po prostu sobie poradzić. No na pewno on sobie poradzi. Później na pewno wyrównamy też ten teren, teren, tak mi się wydaje. Teraz trzeba iść dalej po prostu z tym budowaniem, więc... Hmm. Dobra, spada do wody, więc z wody trzeba zrobić e, może jakieś drzewo. Więc e, weźmy może takie drzewko. To weźmiemy tutaj. E, ok. To będzie spoko. Tu nam urośnie. Dobra, teraz e, mączkę kostną trzeba wziąć e, i tutaj może w ten sposób tak zrobimy. Niech to sobie urośnie. Zobaczymy, jak nam ładnie urośnie. Czy jednak brzydko? Wow, jakie gigantyczne drzewo! Ja muszę je tutaj trochę zmienić. Nie wiem, czy ta woda będzie w dobrym miejscu, słuchajcie, bo yy, nie wiem, czy nie za daleko, ale najwyżej to sobie yy, przemienimy później. To na razie tutaj muszę zniszczyć. Okej. Dobra, niech tak będzie. Tu będzie miał drzewo. No i zejdzie, jak widzicie, na ziemię. Ale on będzie musiał iść daleko, jak on tak spadnie na przykład. To będzie grubo. Może mu spam, spam pointy pozwolę, słuchajcie, żeby robił spam pointy. To dajcie wyznać w komentarzach, czy yy, właśnie dać mu tutaj zgodę na spam pointy. Możemy dać tutaj lederki też. Ja naprawdę improwizuję, słuchajcie. I on wejdzie właśnie do tego drzewa. Yy, wody teraz już nie będę robić na tym odcinku. Zobaczycie yy, właśnie w kolejnym. Więc mam nadzieję, że będziecie ciekawi yy, i właśnie obejrzycie to do końca. Tutaj muszę wymyślić właśnie jakieś wyjście, więc wydaje mi się, że stąd wyskoczy, tu ok. Wydaje mi się, że też z tamtej platformy nie zobaczy tej yy, dziury właśnie. No i spoko, myślę, że tak jest w porządeczku. Weźmy jeszcze tylko yy, to. No i tutaj będziemy musieli jeszcze urozmaicić może tutaj na yy, ziemi coś. Ponasadzam właśnie kwiatki.
Czemu by nie? Ładnie by to wyglądało, myślę. O, tutaj za mało wody tej e, zasłoniłam, więc kwiatuszki sobie po prostu przygotujemy. E, zrobimy ładne tutaj takie pole kwiatków. E, tą wodę będę chciała użyć, więc będzie ona go na bank denerwowała, słuchajcie. E, podwodnego świata tu nie będę robić, bo chciałabym to już na kolejny temat właśnie parkura. Mm, mam tutaj też przygotowane, zobaczcie, silverfishe, w sumie czemu nie? I nie wiem, czy ich też w jakimś lawowym świecie na przykład nie użyję. On bardzo nie lubi silverfishy, fishy, a ja właśnie lubię go tym denerwować, więc w sumie dlaczego by ich tutaj nie użyć, tylko będę musiała, słuchajcie, zrobić tu takie y, pomieszczenie. Ja już mam na nie świetny pomysł, więc y, zaraz będę dokańczać, a ja, słuchajcie, myślę, że w dzisiejszym odcinku to będzie już wystarczająco właśnie dużo, bo Wam bardzo dużo tutaj już pokazałam, e, więc abyście byli ciekawi i oglądali kolejny odcinek, to ja na tym to już zakończę. E, Kolejne rzeczy ciekawe będę robić sobie już poza odcinkiem i mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał, cyndzolcie dzwoneczkiem, wpadajcie na bellastaj kropka p l, a ja się z Wami żegnam i lecę budować dalej. Widzimy się niedługo w kolejnym odcineczku. Pa, pa!